Tu w tym mieście, w Wadowicach, wszystko się zaczęło. I życie się zaczęło, i szkoła się zaczęła, studia się zaczęły, i teatr się zaczął, i kapłaństwo się zaczęło.
Karol Wojtyła urodził się 18 maja 1920 roku jako drugi syn Karola Wojtyły i Emilii z Kaczorowskich. 3 dni później został ochrzczony w kościele parafialnym Ofiarowania Najświętszej Maryi Panny przez księdza Franciszka Żaka, kapelana wojskowego, gdyż ojciec chłopca był zawodowym oficerem.
Pani Emilia, kiedy rodziła przyszłego papieża przy ulicy Kościelnej, w kościele parafialnym grały organy, a wierni śpiewali nabożeństwo majowe, litanię do Matki Bożej Loretańskiej. A później jedna z sąsiadek w wywiadzie powiedziała, cytując słowa mamusi: pamiętajcie, mój synek będzie wielkim człowiekiem. Tę wielkość zdobywał przez pogłębianie swojej wiedzy, jak i religijności i pobożności.
Karol, o którym wszyscy przez lata mówili Lolek. Myśmy tak do niego mówili i tak on się przez długie lata podpisywał. Lolek Wojtyła.
Ojciec Święty mówił: Wadowice to jest mój dom. Wszędzie dobrze, ale najlepiej w domu. I byłem przekonany, że chociaż to było wspomnienie o tym, o tych Wadowicach przedwojennych, to jednak to było mówienie o domu. Wadowice jako dom, dom rodzinny dom. A w tym domu to zawsze największą rolę odgrywa ojciec i matka. Matka jest sercem tego domu. I to serce tego domu, którym są Wadowice, on ukoronował. Ten obraz Matki Bożej.